Witajcie moi drodzy na kanale Rapture is coming, pochwycenie jest blisko. Słuchajcie, dzisiaj takie troszeczkę inne nagranie, ale ponieważ, no jak wiecie, czasami nie mam jak możliwe po prostu, żeby tutaj nie ma możliwości, by nagrać filmik, więc nagrywam go teraz. On jest bardzo, bardzo ważny i powiem Wam o takiej ważnej rzeczy, że e, nie bądźmy w religii, bądźmy z Bogiem. Wiecie, czym jest różnica, będąc, e, kiedy jesteśmy w religii, a kiedy jesteśmy z Panem Bogiem? Religia to nakazy i zakazy. Musisz to robić, to i to, i to, i to. Oczywiście to nie mówię o takich standardowych rzeczach, tak jak grzech jakiśkolwiek jest, to wiadomo, nie? Ale przeważnie jeżeli chodzi o bycie z Bogiem naprawdę, to po prostu słyszycie Ducha Świętego. Bez tego jesteście w religii. Także chcę, abyście tutaj o tym wiedzieli, bo dużo teraz właśnie osób i zobaczcie, i to jest niesamowite, bo kiedy Bóg mi o tym pokazuje wiele razy, żeby to właśnie robić, że to jest bardzo ważne i właśnie Wam o tym powiedzieć, za chwilę po prostu jest mnóstwo filmików, gdzie mówią o religii. Więc powiem Wam naprawdę, że po prostu to jest niesamowite i e, żyję, jestem, pochwycenia jeszcze nie było, ale powiem Wam, w tym momencie, gdy przyjechała ta moja koleżanka, poszliśmy w to miejsce, gdzie mieliśmy i naprawdę zerwał się naprawdę bardzo taki mocny wiatr i coś to mega, mega oznacza. E, nie wiem, Pan Bóg niech sam to oceni. Także tutaj się nie poddajemy. Wiem, że dużo osób po prostu się jakby mm, no, niecierpliwi i dużo osób odpadnie teraz, że tak powiem, bo po prostu Bóg, nie wiem, no, testuje, sprawdza jeszcze ile osób zostanie, takich naprawdę po prostu wyczekujących, no bo tak naprawdę ktoś, kto kocha swojego męża, będzie oczekiwał go za każdym razem. Ale z drugiej strony kochający mąż będzie mówił, że słuchaj, przyjadę tydzień później, przyjadę tam, wiecie, miesiąc później i to jest takie właśnie, <sighs> że po prostu nie wiemy, o co chodzi, dlaczego tak jest, że Pan Bóg tak mówi, a za chwilę i co innego się wydarzy, bądź czemu cały czas zwleka z tym. Może my jesteśmy po prostu jeszcze niegotowi na to, może byśmy nie byli wzięci, nie wiem, o co chodzi. Także jak coś, to Wam tylko powiem, że tutaj jeszcze jestem, <laughs> żyję i trzymajcie się bardzo cieplutko. Do usłyszenia w kolejnym filmiku.